Właśnie mnie bardzo boli to, co się dzieje w aktualnej kulturze i to, jak bym powiedział, osoby homoseksualne, tak już spłycę to, ale ogólnie cała społeczność LGBT jest pokazywana w aktualnych tych, bym powiedział, mass mediach, tych produkcjach Disneya, produkcjach Netflixa, w grach wideo. No to jest płytkie. Ja bym powiedział, że to ja już bym chyba wolał nie mieć reprezentacji, niż wrzucony wątek. Jest super napisany film, naprawdę dzieje się fabuła i tam jest tylko takie 3-minutowe, żeby odhaczyć sobie, że o, mamy to i cały, dla kogoś może to mało znaczyć, tak? Ale mnie jako, że należę do tej społeczności, psuje to wizualnie.
No, Daniel Oklesiński ostatnio tutaj w studiu z magazynu Replika i z LGBT Film Festiwalu opowiadał właśnie o tym, że w niektórych krajach Disney na przykład wycina fragmenty,
Wycina, tak, z filmem Eternals, jeśli się nie mylę, tak było nawet.
ale to dlatego są właśnie często krótkie sceny, żeby łatwiej było na niektóre rynki jakby bez kontekstu zaburzenia scenariusza filmu po prostu zrobić film, w którym no, nie ma tego wątku LGBT.
Tylko uwaga, możemy to zrobić w sposób świetny, tak jak był ten film z... Tam był Jake Gyllenhaal i był już nieżyjący... O, wypadło mi nazwisko teraz. Co Jokera grał w Batmanie dwójce.
Mhm.
No i tam był film piękny, Dziki Zachód, wiadomo, czyli też zakazana miłość, bo to wiadomo, jakie wtedy patrzenie na macho i w ogóle. Świetny film, naprawdę, ale jest ten wątek tam. To jest główna rzecz, ale jest ekstra napisany. Niedawno pierwszy sezon, zaraz będzie drugi The Last of Us i tam też w pierwszym sezonie,
Tak, ja widzę, że ty bardzo mocno stawiasz na jakość, ale może dlatego, że zajmujesz się profesjonalnie też tańcem, mimo że zostałeś...
a nie na ilość. Znaczy profesjonalnie to może... Ja uważam się za po prostu osobę, która w tym siedzi od 15 lat.
No wystarczy twój Instagram obejrzeć, to widać, że profesjonalnie się jednak zajmujesz. Dobra, to teraz szybkie i krótkie pytania. Byłeś w związku?
Oficjalnym?
W swoim życiu?
Nie, nie byłem nigdy.
Chciałbyś być w związku?
Tak.
Zbudować taką trwałą relację na lata, czy na dobry czas?
No mi się wydaje, że jakby ktoś chciał być w związku, to raczej te na lata, na życie.
Bo niektórzy mają także na fajny czas.
Na fajny czas też można, ale to zależy kto czego jakby w danej chwili potrzebuje.